Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania, lecimy. I mamy Australię, a przeciwnik akurat z Australii, więc fajnie by było tutaj nie stracić zbyt wielu punktów. No pomarańczowa ziemia i ogólnie taka tekstura drogi dość ciekawa, wskazywałoby to raczej na zachód. Wydaje mi się też, że tam może być niebieskie auto. No bo alert nie pomaga za bardzo. To chyba był zwykły, a nie ten zachodni. Tak czy siak klikam zachód i zobaczymy. I to był zachód, nawet jestem od niego bliżej. A jak na to, że jesteśmy w Australii, on właśnie jest z Australii, to się cieszę. I teraz jedziemy po prawej. Słońce jest tak w sumie pomiędzy. No i co by to mogło być? Na pewno rozważmy jakiś Meksyk. Widzimy przód auta w czwartej generacji, więc często to właśnie któraś Ameryka jest. Nie zawsze tak to działa, ale no w Europie raczej tego nie ma, w sensie jak już to bardzo rzadko. No i właśnie. No może minimalnie na południu słońce jest tak czy siak. Chyba klikam Meksyk. Gdzieś tutaj może, nie wiem, zobaczymy. Okej, to był Meksyk, przeciwnik w Stanach, więc kolejne 400. I teraz mamy auto z szynami i lusterkami, więc oczywiście Gwatemala. No i nawet Guaty jest napisane. <clears throat> Czy tą rzekę można znaleźć? Spróbować zawsze można. To jakaś dość spora. Szkoda, że się żadna tutaj za bardzo nie wyświetla. Dobra, mamy tak. Kreska na prawej przedniej szynie jest z tyłu, o ta. Więc albo to jest tutaj południowy wschód. To tam góry mamy, to chyba nie. Chociaż jest trochę może? Ej, dobra. Teraz zorientowałem. Dobra, wydaje mi się, że jakiś zły gest to nie jest. Zakładając, że to jest faktycznie już tak właściwie to ocean chyba, nie morze. No, on chyba też tego szukał i nie znalazł. Tak czy siak jestem troszkę bliżej, ale niewiele to zmienia. I coś na słupie, jakaś taka biała naklejka jest. To mogłoby sugerować Włochy. Czy znak pomalowany na czarno? Tak ciężko trochę stwierdzić. Ale to by mógł być włoski znak, niby. No Włochy nie wydają mi się tu głupie. Na pewno to jest jakaś opcja. I to były Włochy, no. Znowu jestem bliżej. A teraz pewnie mamy Stany. Generacja trzecia, lewe lusterko nie ma, jest tylko taki jeden trójkąt, więc Stany, w Kanadzie byłyby dwa. Nie mamy przednich blach. No jest też speed limit, w Kanadzie by pisali maksimum. Nie mamy przednich blach, więc albo to jest jakoś południowo, albo gdzieś przy jakimś Ohio.
I tak w zasadzie nie wiem, tak mi to trochę wajbuje tak pomiędzy, więc jakoś Karolinę bym kliknął. Okej, tym razem on to ma. I naprawdę niezłego guessa zrobił. Georgia ma tutaj sens. Grecja? Czemu jedziemy po lewej, nie mam pojęcia, ale ogólnie tak, czarne auto w czwartej generacji bardzo często. Okej, Kreta, ciekawie. Czarne auto w generacji czwartej właśnie często jest w Grecji. Poza tym były linie tak bardzo słabo widoczne, to jest też często w Grecji. No i vibe, nie? Vibe to wiadomo. Haczyki mamy, jest ich 5, więc najczęściej Rumunia, Bułgaria. Chorwacja też ma. Jakiś inny słup, który mógłby coś tam zasugerować. Nie no, Chorwacja by tu chyba nawet... Chociaż... Kurde, nie wiem. Jeśli to jest znak pomalowany na czarno od tyłu, no bo jest jakiś ciemny, ale czy malowany, to nie wiem. Ale jeśli jest, to wtedy Rumunię klikam na pewno. To Niemcy w ogóle. Nawet szczerze nie wiedziałem, że tam jest ten słup z haczykami. I nie wiem, co przeciwnik zobaczył, bo ja języka nigdzie nie widziałem, <laughs> ale w ogóle nie rozważałem Niemiec, więc ciekawie. No mamy Bangladesz, taka runda trochę do skipa. Oczywiście język z tutaj taką kreską na górze są wszystkie słowa i jakby od tej kreski zwisają litery, tak to wygląda na mapie też. No a poza tym co, domy bardzo często mają i ściany z blach, i dachy właśnie też z blach. Chile południowe jakieś, tylko pytanie gdzie konkretnie. Troszkę takim Puerto Aysen mi to zajeżdża. Jakimiś takimi drogami. No, powiedziałem Puerto Aysen właśnie. To jakaś mniejsza była. Bo to 240 to wiem, jak wygląda. Ale no tych mniejszych to się nie uczyłem. To jest czeski? Wydaje mi się, że to mógłby być czeski. No to był czeski. I ponad 1000 przeciwnikowi zabiorę. Teraz spory mnożnik, więc się może sporo wydarzyć. Ciekawe tutaj te podstawy, znaczy te doły tych lamp. Ale niewiele mi to mówi. Widziałem na Słowacji parę razy, ale czy się tym sugerować? Chyba nie. Chociaż jak nic nie znajdę, to mogę nawet tą Słowację kliknąć, bo to tak nawet by mogła być... No język tak średnio dam radę stąd przeczytać, cokolwiek. Tu jest Tesco.
No góry by mogły być, jak na Słowację. Numer domu może? Bo Słowacja ma takie charakterystyczne dość często. Dobra, no to pierwsza myśl. Próbuję. Wow. <laughs> Wow. Wow. Się zdziwiłem po pierwsze, że to w ogóle Słowacja, a po drugie, no takiego guessa się nie spodziewałem. <laughs> Ale fajnie, fajnie. No i nie wiem. Taki nieciekawy start. Okej, Turcja. Często sobie to właśnie te takie blaszki, chyba jest Dikat napisane na nich właśnie w Turcji. Ja w ogóle mówiłem, że on z Australii, dopiero ogarnąłem, że to flaga Nowej Zelandii. Czemu trekker? To chyba trekker, taki kształt biura dziwny. Czerwona ziemia, znaki... Nie no, nie są malowane na czarno. To jest jakaś dziwna Kambodża? Nie, bo te znaki mi się kojarzą z jakąś Brazylią, nawet Argentyną. W sumie Argentyna w Misiones. Miałoby to sens, patrząc na to, że mamy białe przerywane linie. Krótkie blachy chyba. Ale jestem tak bardzo niepewny tego guessa. Okej. Jak było o tak o, to ja nawet nie wiedziałem, czy ja to mam, czy on to ma, bo po prostu nie widziałem tego. Musiałem popatrzeć na kilometry. Wow, to nie była taka najłatwiejsza runda, ale do ogarnięcia w każdym razie, jak widać. No mamy Unię Europejską. Gdzie w tej Unii? Akurat tutaj sytuacja, w której widzimy w czwartej generacji przód auta, też się to czasem zdarza, ale raczej dość rzadko, jeśli już to jest widoczny tył w Europie. Nie wiem, tak sobie losowo zaznaczyłem, może na Rumunię dam. Okej. Też mi dobrze vibe dzisiaj wchodzi. GG. W 3 rundy w ogóle. Dobra, no i mamy Koreę, oczywiście czarno-żółte pasy na słupach, które nie dochodzą do samej ziemi, też kółka są w języku, chociaż akurat tutaj to nie wygląda jak kółko 054. Busan miał chyba 051. Ogólnie 50 gdzieś tutaj były, więc tak zaznaczę. Tu mogło być 052. Okej, no nie jestem daleko w każdym razie. Tylko mniej więcej te kierunkowe pamiętam.
No i co? No i Unia, wiadomo. Co w tej Unii? Taka lokacja niezbyt oczywista. Nie wiem, myślę o jakiejś Chorwacji, to taki chyba w miarę bezpieczny guess. Czy jakieś Węgry. Dobra, spróbuję tak. Bo nie mam w ogóle żadnego konkretnego pomysłu. Okej, Słowacja też spoko. Tym razem przeciwnik bliżej. No i białe auto z długą anteną. Znaczy chyba, nie no białe. Oczywiście jest to Islandia. Akurat nie trafiliśmy lokacji z pick-upem, bo tam albo można pick-upa trafić, albo właśnie to białe z długą anteną. No i pytanie brzmi, gdzie? No to chyba jest Islandia, nie? <laughs> Wątpię, że to jakaś Norwegia, nie no. Nie no, wygląda jak Islandia. Dobra, nie wiem gdzie klikać. Coś tam na zachodzie kliknę. Zobaczymy. Okej, wyżej trochę. No i hiszpański, krótkie blachy białe, słup raczej wskazuje na Peru, ogólnie vibe też by na Peru wskazywał. No takie bardzo suche, no nawet takie piaszczyste góry, to mi się kojarzy z południem. Nie chcę jakoś bardzo na południe jednak ryzykować. No to jest malowanie słupa z Peru. A tam to mi się kojarzy z taką jedną prowincją w Kolumbii, <laughs> to w ogóle nie ma sensu. Ale no, te pasy są spoko na Peru. No i nie wiem, załóżmy, że to jest bardziej południowo. Bo tak mi się wydaje i zobaczymy. No było. I to przy wybrzeżu, co w sumie ma sens. I co? Gdzieś w Europie na pewno jesteśmy. Tylko gdzie? No języka to tutaj nie znajdę raczej. W pierwszej chwili pomyślałem o Bułgarii, ale myślę, że to może być trochę ryzykowny guess. Bardziej może Rumunię? Nie wiem, nie jestem przekonany ani do tego, ani do tego.
Nie bardzo wiem, co zrobić. Może wyżej w ogóle, chociaż nie, Czechy, Słowacja, wydaje mi się, że tu bez sensu. Prędzej jakieś Węgry, chociaż też tak średnio mi się to widzi. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie jestem jakoś daleko. I to była Bułgaria, więc spoko. I tak, jestem bliżej. I mamy niską kamerę. O, myślałem, że widziałem tu kapustę z Hokkaido, ale to nie jest ta kapusta. Więc myślę, że to jest po prostu jakaś Japonia, w sensie, no, że nie klikać Hokkaido. No bo ruch oczywiście lewostronny, lowcam też może być na przykład Szwajcarii, ale tam się jeździ wiadomo po prawej. Dobra, no nic tutaj nie wykombinuję więcej, no bo dosłownie nic tu nie ma. A znak mi, no nic nie da, <laughs> więc... A jednak Hokkaido, to śmiesznie, że o tym powiedziałem. Dobra, no mamy raczej Nową Zelandię. Tak rzadko postawione słupki drewniane raczej wskazują na południową wyspę. Pomiędzy nimi są jeszcze jakieś metalowe, trochę gęściej stawiane, to tym bardziej bym strzelał, że to południowa. Chciałbym jakieś naklejki na tych słupach zobaczyć, bo się uczyłem tego, ale no akurat no słupy nie, no za daleko są po prostu. I co by mi to mogło pomóc? Chyba nic za bardzo, tam jakieś góry. Obstawiam właśnie, no nie, są dość wysokie, tu nawet jakiś śnieg widać, więc południowa wyspa jak najbardziej tu pasuje. Może kusi mnie, żeby jeszcze niżej kliknąć, ale okej, nie, tu było spoko. I teraz mamy raczej Turcję, białe auto z krótką anteną, z ruchem prawostronnym, też te słupy to już były dzisiaj. No dobra, to na pewno będzie Turcja. Jakieś zbiorniki na wodę. No jakoś bardzo zachodnio to mi nie wygląda, bardziej wschodnio niż zachodnio. Takiego może? Problem w tym, że nie pamiętam jakie było rozłożenie tych zbiorników, jakie były gdzie, ale okej, jestem dość blisko. Potężne 3 HP tracę. I Mongolia. Mamy siatkę na prawym tylnym, więc jesteśmy gdzieś bardziej na zachodzie. O, jak to teraz wszystko <laughs> działało? Weź se przypomnij. Masakra. No wydaje mi się, że to jest... To mogą być te bardzo zachodnie góry. Gorzej jak się pomylę. Bo w sumie to pewności nie mam. Czy te lampy nie były jakieś unikalne? Gdzie one mogły być? W sensie te jakieś takie wzorki?
Dobra, nie wiem, boję się, że to będą te góry po prostu i to będzie głupi guess, jak pójdę tam bardzo na zachód. Więc kliknę tak pomiędzy i zobaczymy. Okej, to były jednak te, ale jestem bliżej i sporo zadaję. Czarne auto, widoczny tak ładnie przód. No na pewno Azją mi to idzie. To co w tej Azji? To jest jakaś Indonezja po prostu? Myślę, że Indonezja nie jest najgłupszym guessem. Ale nie widzę tu nic, co by mi mogło pomóc i mi się to nie podoba. Nie wiem, nie czuję się zupełnie pewnie klikając tą Indonezję, ale chyba to zrobię w końcu. Okej, śmiesznie, śmiesznie, tak, Wietnamu się nie uczyłem. <laughs> Fajnie, to ma sens w sumie. To ma sens. Pierwszy raz jak dostałem Wietnam na duelu. Stop. No i oczywiście żółta na środku, więc jesteśmy gdzieś tam w Ameryce. No, w tym przypadku raczej w USA po prostu. Spory mnożnik jest, więc przydałoby się głupoty nie zrobić. Jakaś taka blacha, taka pomarańczowa. Nie wiem, co by to mogło znaczyć. Ale te góry. Wydaje mi się, że bardziej wschodnie niż zachodnie. Ale to tak bardzo, bardzo to na czuja mówię. Nie wiem, też jakoś bardzo północą to mi nie wajbuje zdecydowanie. Szkoda, że blach nie widać, to by mogło pomóc. Drewniana barierka też ciekawe. No bo nie jest to blacha z Nowego Jorku raczej, by inaczej wyglądała. Zresztą sam krajobraz tak średnio mi pasuje pod ten Nowy Jork, ale jak mamy tutaj ściana zrobiona z takich, to są pewnie takie małe kwadraciki, to się bardziej kojarzy mi z północnym wschodem z kolei. Więc teraz tym bardziej nie wiem, co zrobić. Czy zostawić Pensylwanię? To może nie jest jakieś głupie w sumie. Dobra, zobaczmy. No i to był wschód i 15 tysięcy leci do przeciwnika, GG. No i to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.